Z Ewangelii według świętego Łukasza. Że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzaku, gdy Pan, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka, Bogiem Jakuba. Bóg jest Bogiem żywych, dlatego że to żywi Go czczą i ży- żywi pozostają przy życiu, mimo że powinni umrzeć. Bóg jest Bogiem żywych, dlatego że ty, bracie, masz życie, ty, siostro, masz życie, chociaż tak naprawdę wokół ciebie jest śmierć. Ile razy wchodziłeś w śmierć, pozwalałeś śmierci, by cię ogarniała, by cię wypełniała, a Bóg jest Bogiem żywym i przychodził do ciebie z odnowionym darem życia, by cię nie utracić, by cię uratować od twojej śmierci, by twoją śmierć pokonać. Do zobaczenia jutro.